Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej. Za nami mecz Odra Opole Arka Gdynia. Są z nami trenerzy obu drużyn, trener Arki Gdynia pan Jacek Zieliński oraz trener Odry Opole pan Piotr Chlebnia. Na początek proszę wypowiedź trenera gości, krótki komentarz meczowy oraz wnioski dotyczące spotkania.
Gratuluję Odrze zwycięstwa. No szkoda tyle grając, zostawiając tyle zdrowia, że w przedłużonym czasie popełniamy taki kardynalny błąd, mimo że byliśmy uczuleni na te granie stałych fragmentów przez Odrę, no ale to wychodzi zawsze czynnik ludzki gdzieś zawiedzie, także yy... zagraliśmy trochę w eksperymentalnym składzie, ale to nie ma nic do rzeczy, bo i Odra grała w składzie yy, dalekim od tego, który grał w ostatnich meczach, więc szkoda, że nie wykorzystaliśmy tych sytuacji, które mieliśmy, szczególnie w końcówce meczu jeszcze przed bramką. Natomiast no, mecz z naszej strony nie był jakimś wielkim widowiskiem, ale, ale tej bramki szkoda, bo widać było, że tu kwestia jest, jedna bramka może rozstrzygnąć mecz. Udało się to Odrze, gratuluję, Odra gra dalej, no my niestety, ale czeka nas fatalna długa podróż. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz proszę o wypowiedź trenera Chlebni.
To ja tylko krótko po prostu, no, cieszę się, że drużyna wygrała, bo to jest bardzo ważne zwycięstwo. Chciałbym, żebyśmy nie zapominali, że to, to jest Puchar Polski i inaczej gra się Puchar Polski i każdy to wie. Oczywiście nie zabieramy tego i to jest bardzo ważne mentalnie zwycięstwo, bo, bo w końcu po dziesięciu meczach bez zwycięstwa ten, ten mecz prze, prze, przechyliliśmy na swoją szalę. Tak jak trener tutaj zauważył, każda z tych drużyn mogła spokojnie wygrać ten mecz i, i był on otwarty. To, że ktoś gra dobrze zorganizowany w defensywie, nie znaczy, że się broni i to, to dzisiaj też pokazaliśmy, bo, bo parę kontrataków troszeczkę lepiej rozwiązanych, ale tak jak ten zauważył, jedna bramka mogła przechylić szalę zwycięstwa i, i to się stało. Cieszymy się, trudno ukrywać, to cieszymy się, że to się stało na naszą korzyść, ale, ale w niedzielę nas czeka jeszcze cięższy mecz i myślę, że w tym temacie najważniejsza sprawa, żeby chłopcy zrozumieli, że w dwa dni trzeba się szybko zregenerować i, i podjąć walkę w niedzielę.
Dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
Tak, czy już coś wiadomo co z tymi kontuzjowanymi chłopakami, co z Arturem Krysiakiem, Mateuszem Kamińskim?
Niezbyt wiele wiadomo. Wiadomo, że prawdopodobnie to nie są ciężkie kontuzje, ale nie chciałbym tak mówić, bo potem po dwóch dniach się okazuje, że ciężkie kontuzje. No wierzymy, że Artur jak najszybciej dojdzie do siebie, bo też jest ważnym elementem tego zespołu. Zresztą tutaj nie ma nieważnych elementów. No tutaj każdy może z siebie dać i, i wierzymy, że Artur jak najszybciej dojdzie do tego, ale coś konkretnego będzie można powiedzieć po jednym, dwóch dniach, jeżeli padnie diagnoza.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciałby o coś zapytać? Jeśli nie ma pytań, to bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.